Stan nieważkości wcale nie oznacza, że nie działają siły grawitacji. Można się o tym przekonać w bardzo prosty sposób. W dnie butelki znajduje się otwór. Kiedy go odetkamy, woda wycieka. Wynika to z oddziaływania grawitacyjnego z Ziemią. Podczas swobodnego spadku butelki na wodę działa taka sama siła grawitacji, jak w poprzedniej sytuacji. Jednak tym razem woda z butelki nie wycieka. Dlaczego? Ponieważ butelka spada z takim samym przyspieszeniem jak woda. Woda w spadającej butelce jest w stanie nieważkości względem butelki. Gdybyśmy znaleźli się w spadającej swobodnie kabinie windy i wypuścili z dłoni na przykład jabłko, to pozostałoby ono względem windy i nas w tym samym miejscu. W trakcie spadania siłomierz wskazuje, że ciężar zawieszonego na nim ciała jest równy zeru. Możemy powiedzieć, że ciężarek jest w stanie nieważkości względem siłomierza.